Dzień dobry, Robert Czepielewski, to jest program Gość Dnia, a dziś moim Państwa gościem jest pan Paweł Popłoński, burmistrz Szklarskiej Poręby. Dzień dobry.
Witam serdecznie pana redaktora, witam serdecznie państwa.
Panie burmistrzu, zadomowił się już pan w urzędzie?
No nie ukrywam, że początki są trudne, ogrom spraw, dużo spotkań. Tak, powoli, powoli już wgryzamy się w temat, powoli już stabilizujemy się tak na dobrą sprawę, bo przyznam się szczerze, że te pierwsze dni no, były, były lekkim oszołomieniem.
Szafy odkurzone?
Jeszcze nie, powolutku właśnie, że tak powiem, zaczynamy ten proces. No zresztą mamy kontrolę dwie w Urzędzie Miasta, jedną z N I K u, drugą z R I O. Pewnie to nie ostatnie, jakie będą. Na pewno będziemy chcieli zrobić coś w rodzaju raportu otwarcia, no żeby mieć taką bazową wiedzę, od czego, od czego zaczynamy.
Te kontrole to na pana zaproszenie, czy
Nie, te kontrole zupełnie niespodziewane, stąd mówię, te pierwsze dni były, były dość trudne.
kiedy kontrole się zakończą?
Z końcem przyszłego miesiąca myślę, że ten temat zakończy się, będziemy już mieli jakieś wnioski pokontrolne, a w międzyczasie to myślę, że biorąc pod uwagę ilość dokumentów, które pracownicy muszą przygotować, jest sporo tego materiału.
Mocno trzepią? Przy okazji, jeżeli jesteśmy już w, w temacie urzędu miasta, no, sporo zmian było w, w dziale promocji. Jest. Paru ludzi odeszło. Będzie kim zastąpić?
Tak, myślę, że tak, natomiast ja jestem spokojny, jeżeli chodzi o promocję miasta. To jest jeden z referatów, który u nas zawsze działał bardzo sprawnie i stabilnie. To są osoby z ogromnym doświadczeniem. Wiadomo, że zarówno i Agnieszki, jak i Arkadiusza będzie nam brakowało w zespole. To niewątpliwie, ale osoby, które tam współpracowały z nimi od lat, bez problemu pociągną ten temat w najbliższym czasie, dopóki nie wyłonimy na ich miejsce zastępców.
Na stanowisku innych urzędników też jakieś zmiany nastąpiły?
Tak, są delikatne zmiany. One też nastąpią, tak na dobrą sprawę. Też opuszcza nas skarbnik miasta, przechodzi do Jeleniej Góry. Także tutaj też na tym stanowisku na pewno nastąpią zmiany. A poza tym no, taka standardowa rotacja. Zawsze po, po wyborach gdzieś ci pracownicy między gminami rotują. To takie naturalne szukanie nowych wyzwań i generalnie po prostu takie zmiany raz na jakiś czas są potrzebne.
Czy już udało się zrealizować, albo jest pan w trakcie realizacji swoich haseł przedwyborczych.
Jak to mówiłem, nie od razu Kraków zbudowano. Na razie, mówię, te kwestie związane z kontrolami dość mocno dociążyły referaty. My z panią wiceburmistrz no, dokonujemy takiej diagnozy. Na pewno zrobimy zmiany dotyczące kwestii organizacyjnych pracy w urzędzie. No, trzeba, że tak powiem, ustabilizować pewne rzeczy, aby, aby ta maszynka zaczęła działać zgodnie z naszymi założeniami. Rada Miasta też powoli już zaczyna pracę, no chociaż mamy również rozprawę w sądzie związaną z ważnością wyborów w jednym z okręgów, z którego pochodzi przewodniczący Rady i tutaj też pewnie będzie pewna destabilizacja w tym czasookresie. No zobaczymy, czwartego czerwca poznamy zdanie Państwowej Komisji Wyborczej i sędziego w tym zakresie. Być może będą powtórzone wybory w tym okręgu. To też powoduje pewną inercję, tak?
Proszę mi powiedzieć, a jeżeli już te kataklizmy w postaci kontroli,
Nie uważam tego za kataklizmy. Ja uważam, że
znaczy ja to, że tak powiem, mówię w cudzysłowie, w cudzysłowie, jeżeli one już miną, to czym jako pierwsze zajmie się pan jako burmistrz? Jak już będzie miał pan
jasne, jasne.
wolną głowę.
No na pewno tym, o czym rozmawialiśmy podczas kampanii, tak? Chcielibyśmy mm, zintensyfikować dialog z mieszkańcami, tak? Zarówno z Szarym Kowalskim, jak i również z tymi małymi przedsiębiorcami, no ale z dużymi również, tak na dobrą sprawę. No nie ukrywajmy, że Szklarska Poręba w jakimś tam kierunku się rozwinęła, więc to już jest rzecz zastana, tak? I teraz trzeba na tej bazie realizować to, o czym mówiliśmy, tak? Miasto na pewno no, potrzebuje takiej troszkę gospodarskiej ręki, ale ja mówię w zakresie też um, popatrzenia na to miasto jako, jako coś, co ma służyć nie tylko tym turystom, ale również i mieszkańcom, tak? Proszę zwrócić uwagę na, na centrum miasta, tak? To centrum miasta jest takie pozbawione wyrazu. Chcielibyśmy na pewno przebudować, że tak powiem, skwer twórców Radiowej Trójki. No nie ukrywajmy, jest to centralne miejsce w Szklarskiej Porębie. W tym momencie wygląda troszeczkę jak pustynia. Jak nałożymy na to remont ulicy pierwszego Maja, który jest również wykonany w kostce, no to czegoś brakuje tego miejscu. No brakuje tej zieleni, tego, co charakteryzuje Szklarską Porębę, tak na dobrą sprawę. Umówmy się, jest to miejscowość turystyczna i troszeczkę tego takiego wyrazu, gdzie ktoś, kto do nas przyjeżdża, spacerując choćby po tym centrum zatłoczonym, ale mimo wszystko w miejscu turystycznym, no brakuje takich elementów.
Ulica pierwszego Maja. Ja wiem, że to nie W pełni w pana gestii jest jako burmistrza, no ale co z tą ulicą pierwszego maja? Ona zostanie oddana? Nie, nie zostanie?
Znaczy na pewno remont tej ulicy zostanie przesunięty w czasie, tak? Jak wiemy, miał on się skończyć z końcem czerwca. Przez wzgląd na pewne aksjomaty, no nie będę rozwijał tematu, natomiast na pewno, na pewno to opóźni, opóźni, opóźni remont tej ulicy.
Ale proszę.
Były tam braki projektowe, generalnie związane z chociażby odwodnieniem ulic i budynków. Biorąc pod uwagę, że ta ulica będzie z kostki, no wiemy, jak woda wpływa na trwałość takiego <laughs> elementu, więc żeby to poprawić, no generalnie muszą zostać wykonane prace dodatkowe.
Plan zagospodarowania przestrzennego miasta ulegnie modernizacji, zmianie?
To znaczy, no tutaj mamy małe pole manewru, tak na dobrą sprawę Szklarska Poręba jest oplanowana, natomiast wiemy wszyscy doskonale, że przed nami, no to nie tylko przed Szklarską Porębą, ale chyba większością gmin w Polsce, e, wyrósł tematu planów ogólnych. No i Szklarska Poręba również nie posiada dokumentów dotyczących rewitalizacji. Tutaj też przed nami sporo pracy w tym zakresie.
Kiedy?
No w najbliższym czasie, tak na dobrą sprawę. No myślę, że ten temat zaczniemy realizować w wakacje.
Idziemy do przodu. Kolejne tematy.
Drobnymi kroczkami. No na pewno, tak jak rozmawialiśmy o tym, karta mieszkańca to jest coś, o czym już myślimy, a w jakiej formule to zorganizować, żeby tak na dobrą sprawę później było można dopinać do tej karty poszczególne elementy. Są proste rozwiązania, które można by wprowadzić w zasadzie z dnia na dzień, natomiast no jeszcze rozważamy różnego rodzaju możliwości, tak żeby, mówię, to nie był tylko taki element, że odhaczamy pewien temat, obiecaliśmy, więc jest, ale żeby to generalnie w czasie mogło się rozwijać.
Proszę rozszerzyć ten temat karty mieszkańca, bo zapewne no, mieszkańcy Szklarskiej Poręby wiedzą, ale mieszkańcy Karkonoszy mo- mogą nie wiedzieć.
Jasne, no nie ukrywajmy, Szklarska Poręba jest zatłoczonym, zatłoczonym miastem, mamy mm, sporo y, problemów komunikacyjnych, ale chociażby podstawowym takim elementem karty mieszkańca jest darmowa komunikacja, tak, żeby każdy mieszkaniec mógł skorzystać z komunikacji tej, której mamy przy pomocy busów, które poruszają się w przestrzeni miejskiej. To jest rzecz pierwsza, tak. Kolejną z takich rzeczy jest czas postoju na miejscach parkingowych, tak, żeby mieszkaniec mógł pójść do apteki, pójść do urzędu czy na pocztę, żeby mógł godzinkę czasu darmować, parkować, przepraszam, za darmo. To, to są takie elementy, które już można wprowadzić na dzień dobry. Natomiast rozszerzeniem tych elementów to jest pokłosie, mam nadzieję, będzie rozmów z przedsiębiorcami, co przedsiębiorcy mogą też zaproponować mieszkańcom w tych okresach, kiedy ten ruch turystyczny jest nie tak intensywny jak w okresie wakacyjnym, pomiędzy, tak żeby to też mieszkańcy mogli być beneficjentem ich oferty i żeby to się równoważyło i jakby uzupełniało.
Ale to mieszkańcy będą korzystać, nie wiem, z jakiejś specjalnej legitymacji, ale nie, nie, z legitymacji, z jakiejś aplikacja będzie Przyjedzie Straż Miejska i
Z restauracji, aha. No właśnie w tym, w tym zakresie. Nie, nie, właśnie w tym zakresie rozmawiamy, czy to ma być rodzaj karty magnetycznej, czy to właśnie ma być aplikacja. Chodzi też o to, żeby jasno identyfikować mieszkańca, tak? Kto jest mieszkańcem, tak na dobrą sprawę, bo wiecie doskonale Państwo, że w tych gminach turystycznych, gdzie są obiekty, kombo hotele, że tak powiem, tych mieszkańców jest bardzo wielu, ale nie tych takich, którzy zamieszkują faktycznie, tylko jest dużo tych osób, które po prostu posiadają mieszkania na terenie Szklarskiej Poręby, do których czasami przyjeżdżają, a tak na dobrą sprawę przez gros sezonu te mieszkania no, są jakby w takim obrocie turystycznym.
betonoza Szklarskiej Poręby zostanie zatrzymana?
To już mówiliśmy podczas kampanii. Nikt nie ma czarodziejskiego pierścienia albo takiej różdżki, że z dnia na dzień nagle pyk, bańka pęka i mamy nową rzeczywistość. Pewnych rzeczy nie da się zatrzymać w takim procesie z dnia na dzień. Ilość pozwoleń, które już jest w obrocie, które już są wydanych, no tutaj już, że tak powiem, nie ma na to lekarstwa, tak na dobrą sprawę. Jedynym lekarstwem są rozmowy z tymi inwestorami, aby przy okazji tych budów coś udało się uzyskać dla mieszkańców. Oświetlony kawałek ulicy albo wyremontowany odcinek ulicy, tak żeby to nie miasto musiało ponosić te koszta, tylko żeby inwestor partycypował. To na pewno na w perspektywie czasu będziemy próbowali w jakimś stopniu wpłynąć na to, żeby rzeczywiście no, tych inwestycji było, było mniej. Tutaj powiem tak, no nie ma jakby jasno określonej recepty, nie ma antybiotyku na to. Generalnie sama koniunktura jakby pokazuje, to nie tylko jest problem Szklarskiej Poręby, wydaje mi się, że to jest też problem no, wielu gmin ościennych. Nad morzem też widzimy, co się dzieje. No, no, taki jest teraz trend i póki są nabywcy tych mieszkań, póki jest to biznes, no, który jakby, że tak powiem, dociąża później te gminy, takim jak Szklarska Poręba.
Za każdym razem, gdy mam sposobność rozmawiania z władzami Szklarskiej Poręby, zadaję pytanie, no dobrze, a co z obwodnicą Szklarskiej Poręby?
To też jest temat, który od lat w przestrzeni publicznej dość mm, intensywnie funkcjonuje, tak na dobrą sprawę. Jest on czasami kością niezgody, czasami kością no, wielu jakby takich rozmów. Jest potrzeba, tak, żeby Szklarska Poręba w jakiś sposób złapała drugi oddech, jeżeli chodzi o komunikację. Ja bym tego nie nazwał obwodnicą, bo obwodnica nam się kojarzy z takim bypassem, który wyprowadza ruch. Nam jest potrzebne rozwiązanie, które po prostu równoważy ten ruch, tak? Mówimy tutaj o głównej osi, czyli drodze krajowej, o ulicy pierwszego Maja, czyli o tych dwóch ulicach, które tak na dobrą sprawę rozprowadzają ruch w całym mieście.
A i idealnym rozwiązaniem, tak na dobrą sprawę, byłoby to, żeby po prostu z centrum miasta ten ruch wyprowadzić, tak? Żeby ten ruch mógł się odbywać, dostarczając albo umożliwiając tym osobom, którą chcą dotrzeć w różne regiony Szklarskiej Poręby, ale nie w oparciu o główny szkielet komunikacyjny miasta. Myślimy nad tym. Mówię, to nie są proste, proste rozwiązania, ale będziemy szukali jakichś takich rozwiązań. Myślę, że to też będzie się wiązało z takim bilansem trochę komunikacyjnym, tak? I z taką obserwacją nie tu i teraz, tylko w ciągu roku, jak ten ruch się rozkłada, tak żeby można było systemowo popracować nad tym, jak właśnie w tych, w tych odcinkach, w których ten ruch jest najbardziej istotny, żeby właśnie go stamtąd wyprowadzić.
Ja zadaję to pytanie dlatego, że odnoszę wrażenie, że kolejni włodarze, kolejni samorządowcy ten temat traktują troszkę kadencyjnie. Tak? On pojawia się, pięć lat mija, udajemy, że coś robimy i później zostawiamy kukułcze jajo, jajo następcy. Będzie taka wola stworzenia takiego planu długofalowego, długoletniego, kompleksowego, żeby każdy kolejny burmistrz mógł kontynuować. Bo, no bo wiadomo, że stworzenie te, nazwijmy to jeszcze raz, tej obwodnicy, no to nie odbędzie się ani w tym roku, ani w roku następnym, prawda?
Nie, nie, myślę, że to nawet i cztery pięć lat jest to za mało. Tutaj można zacząć pewnego rodzaju działania i tylko należy liczyć na to, że, że następni włodarze będą kontynuowali. To jest podobna sytuacja jak chociażby z gospodarką wodno-ściekową, tak? To są działania długofalowe, natomiast trzeba przyjąć jakąś drogę, e, trzeba mieć jakąś wizję właśnie taką w perspektywie dziesięciu do piętnastu lat. E, tak, e, zamierzamy w tym kierunku pójść, chcielibyśmy poukładać pewne rzeczy, żeby zapoczątkować proces, tak? E, tak jak i proces, o którym wspomnieliśmy w kwestii zabudowy wielkopowierzchniowej, tak samo i tutaj, no trzeba podjąć jakby działania i ustalić jakiś schemat i po prostu jego się konsekwentnie trzymać. Poza tym jeszcze wracając do, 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 do tego ruchu, to nie jest tylko problem Szklarskiej Poręby, jak się okazuje, to jest problem całego regionu. Proszę zobaczyć, co się dzieje na weekendy na trasie z Wrocławia w naszym kierunku. Mówimy o Kotlinie Jeleniogórskiej. To nie tylko Szklarska Poręba jest zblokowana tak na dobrą sprawę, chociaż, chociaż tym końcowym, końcowym punktem, do którym jadą ci goście, to jest rzeczywiście Karpacz, Szklarska Poręba, te miejscowości no, takie turystyczne naszego regionu.
Kolejny temat, inwestycje.
Będzie próba budowania kolejnej oczyszczalni albo zmodernizowania tej zmodernizowanej, która już jest?
Powiem inaczej, no to, to bardzo trudne pytanie. No, inaczej, modernizacja oczyszczalni trwa, tak? Jesteśmy między drugim a trzecim etapem. Tych etapów finalnie, żeby ta oczyszczalnia spełniła swoją funkcję, no ma być jeszcze raz tyle, co najmniej jeszcze raz tyle, więc ta droga jest długa. Ja tutaj trzymam kciuki za karkonoski system wodociągów i kanalizacji, żeby udało mi się uzyskać dofinansowanie, bo tylko w ten sposób myślę, że, że to się uda tak na dobrą sprawę. Jeżeli to dofinansowanie jest nie zdobycia, no myślę, że staniemy przed głębokim problemem.
No tylko, że jest problem, bo jak sam pan zauważył, no, mm, ta inwestycja trwa i trwa, a w domów, y, obiektów w Szklarskiej Porębie przybywa i przybywa, więc może się okazać, że mm, za parę lat to ona już też będzie niewydolna.
Jest takie zagrożenie, tak na dobrą sprawę. Widzimy, dlatego tutaj też na pewno będziemy szli w kierunku zrobienia takiego bilansu. Ten bilans jak dla mnie powinien funkcjonować, ale mam wrażenie, że go nie ma tak na dobrą sprawę. E, takiej diagnozy finalnej, bo umówmy się, ta oczyszczalnia, którą teraz dysponujemy, teoretycznie, biorąc pod uwagę jej parametry graniczne, no powinna sobie całkiem nieźle radzić. Ale jak się okazuje, nie do końca tak jest. E, więc to wynika z kilku aksjomatów, tak? Mamy te wody ponadnormatywne, które są dostarczane do oczyszczalni. Tutaj też jest spora praca z karkonoskim systemem, aby zdiagnozować, skąd one się biorą aż w takiej ilości. No bo być może też tutaj leży przyczyna.
Czy coś urodziło się, jeszcze jakieś pomysły w trakcie urzędowania? Coś innego niż mówił pan w kampanii przedwyborczej?
Powiem tak, te pomysły na pewno się urodzą, tak? Jesteśmy na pewno przed um, falą spotkań. Chcielibyśmy, myślę, że już za miesiąc, za półtorej zaczniemy spotkania z przedsiębiorcami. Wolałbym, żeby to było szybciej niż później, no bo za chwileczkę bieżączka sezonu spowoduje, iż, no, że tak powiem, czas, jaki mogą nam poświęcić, będzie ograniczony. Ale myślę, na tej kanwie wypracujemy jeszcze jakieś rzeczy, które tak na dobrą sprawę w tym momencie nam nie przyświecają. Myślę, że potrzebny jest taki dialog tak na dobrą sprawę, bo do tej pory wielu przedsiębiorców komunikuje, że nie ma wsparcia ze strony miasta, ale nikt jakby nie dookreśla, na jakie oni wsparcie liczą. O co konkretnie chodzi? To, wie pan, to jest na takiej fazie ogólników, że, że tak na dobrą sprawę no, no, jest to tylko jedna, jedna niewiadoma.
No stare przysłowie mówi, że jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
Prawdopodobnie tak, natomiast no tutaj dlatego czekamy, czekamy też jakby na propozycje z ich strony, czego oni oczekują, tak żebyśmy mogli to zderzyć z rzeczywistością, no i znaleźć jakiś konsensus albo wspólny język. Generalnie znaleźć te rozwiązanie, które będzie satysfakcjonowało obie strony.
No taka jest rola samorządu, tak na dobrą sprawę, żeby, żeby, żeby wspierać, natomiast no, czasami te życzenia po obu stronach być może są zbyt wygórowane, dlatego trzeba znaleźć gdzieś tam e, ten styk.
A co się stanie, jeżeli te oczekiwania przedsiębiorców nie będą spójne z oczekiwania, oczekiwaniami mieszkańców? No, też yy, chcecie wsłuchiwać się w głos mieszkańców.
Oczywiście, ale to są, mówi Pan o kilku poziomach i dla, na, no, dlatego to jest trudna materia, tak na dobrą sprawę, tak, bo e, mówiąc o przedsiębiorcach, mówimy również o tych dużych, tak, obiektach. E, przedsiębiorcy typowo funkcjonujący do tej pory na terenie Szklarskiej Poręby to są te małe obiekty albo te takie, nazwijmy to, interesy rodzinne. E, I czasami, tak na dobrą sprawę, postrzeganie tych kwestii wśród już tutaj tych podmiotów jest zupełnie różne. No dlatego, dlatego, że tak powiem, to, to, to nie będzie łatwe zadanie, ale mam nadzieję, trzeba rozmawiać tak na dobrą sprawę, no, żeby zdiagnozować pewne rzeczy, no to trzeba rozmawiać, bo tak to, bo tak to możemy się tylko domyślać, albo możemy tylko e, kreować rzeczywistość, albo operować, nie wiem, na plotkach krążących w przestrzeni miejskiej, tak? A, a to trzeba sięgnąć głębiej do źródła. Na to liczymy.
Jakieś pieniądze staracie się już pozyskać?
Tak, ten proces cały czas trwa, tak na dobrą sprawę.
No i na co?
Na co? To z takich, że tak powiem, drobnych rzeczy udało nam się uzyskać środki na rozbudowę strzelnicy przy zespole Szkół Mistrzostwa Sportowego i trasy rolkowej, która będzie zmodernizowana. No, w tym momencie też na pewno będziemy sięgali po środki, starali się uzyskać środki właśnie na plany ogólnej rewitalizacji. Skoro jest taka możliwość, no to dlaczego drenować budżet miasta? No, tych środków jest cała masa, dlatego, że tak powiem, powolutku, stopniowo, że tak powiem, przeglądamy i przyglądamy się tym obszarom, z których możemy dofinansowania korzystać i będziemy starali się sięgać po to.
Nie. Zgłębił już pan wiedzę tajemną, jak wygląda budżet miasta? Coś pana zaskoczyło?
Powiem tak, miałem przyjemność, miałem przyjemność jakby być radnym poprzednich kadencji, więc no cóż, budżet miasta rzeczywiście zmienił się diametralnie do tego, co było powiedzmy dziesięć lat temu, natomiast no też jego charakterystyka się zmieniła, tak?
Śmiało.
Jesteśmy w tym momencie, w, wchodząc jako burmistrz w budżet, który został już uszyty, tak? To, to nie jest tak, że, że po wyborach można w pełni go plastycznie kształtować. Mamy deficyt, więc to też nas na tą chwilę ogranicza, tak? Że, że, że musimy, że musimy racjonalnie, że tak powiem, tymi środkami gospodarować, tym bardziej, że dużo jest rzeczy, które stoi przed nami, tak? Mówimy tutaj o zabezpieczeniu środków na wkłady własne chociażby do, do projektów, które zostały pozyskane. Nie jest to łatwe, ale Ale małymi kroczkami, jak to mawiają.
No, no ale tam, że tak powiem, był pan jednym z, z, z krawców, który tam fastrygował ten budżet.
Tak, znaczy byłem, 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 byłem oczywiście członkiem Komisji Finansów, stąd, że tak powiem, ta materia nie jest mi do końca nieznana, tak.
Mhm. Panie burmistrzu, na koniec coś bardziej radosnego?
Z radosnych rzeczy? No dlaczego? No, mamy piękny sezon przed nami. Miejmy nadzieję, że tak jak wspomniałem, remont pierwszego maja ku radości mieszkańców, którzy naprawdę mocno cierpią z tego tytułu, w końcu się skończy. No i że powoli, że tak powiem, będziemy kształtować to miasto w myśl idei, o której rozmawialiśmy podczas wyborów.
Jakiś inny pomysł ma pan na promocję Szklarskiej Poręby? No bo utarło się, że Szklarska Poręba, tak, to turystyka, rowery, <clears throat> et cetera.
To znaczy może nie na promocję, ale na komunikację, tak na dobrą sprawę. E, tutaj chcielibyśmy, żeby tak na dobrą sprawę w przestrzeni miejskiej e, e, ta komunikacja wyglądała nieco inaczej niż do tej pory, tak? Żeby ten Kowalski i Ksiński wiedział o tym, co się dzieje na co dzień, tak na dobrą sprawę, z jakimiś problemami się boryka, żeby ten przedsiębiorca wiedział, że pojutrze na jego ulicy będzie remontowany chodnik, więc no, prawdopodobnie będą ogromne utrudnienia. To jest taki plan, aby wyjść do tych ludzi, do tych ludzi na co dzień. Jeżeli się chodzi o komunikację taką na zewnątrz, szerszą, to też tak na dobrą sprawę. Wiem, jak działa w Szklarskiej Porębie Ośrodek Kultury, w którym notabene pracowałem od piętnastu lat.
No, mieliśmy przyjemność współpracować.
Mieliśmy naprawdę, ośrodek działa bardzo prężnie i tak na dobrą sprawę no, kreuje też to, co się dzieje w naszym mieście i na zewnątrz, bo, bo, bo naprawdę można go stawiać za, za wzór funkcjonowania. Podobnie referat promocji. Ja bym chciał znaleźć tylko też taki styk, który jakby odciąża jednych i drugich, bo w tym momencie czasami ta komunikacja przebiega dwukanałowo, tak? A warto by było to połączyć w ten jeden wspólny kanał, żeby no, pracy było mniej, ale efekt był osiągnięty ten sam albo i lepszy.
Czyli to będzie jakieś jedno takie centrum, które będzie zarządzało tą promocją na każdym szczeblu, szczeblu, szczeblu instytucjonalnym?
Przyznam się, przyznam się szczerze, że do końca gdzieś tam coś się tli w głowie, a tak na dobrą sprawę chcielibyśmy, że tak powiem, to przedyskutować w szerszej, w szerszej gronie i tak na dobrą sprawę znaleźć optymalne rozwiązanie. Ja tutaj nie chciałbym nakładać jakiegoś szablonu, że o, ja już wiem, tak ma to działać, bo, bo to nie jest taka materia na... Inaczej, to działa tak na dobrą sprawę całkiem nieźle. A chodzi o to, żeby nie zepsuć pewnych rzeczy, tylko żeby sprawić, żeby działało jeszcze lepiej.
Panie burmistrzu, pięknie dziękuję za przybycie do studia.
Ja również bardzo dziękuję.
No i życzę powodzenia. To jeszcze
Proszę życzyć wytrwałości tak na dobrą <laughs> sprawę, bo to jest najważniejsze.
no pięć lat przed panem, także to wyzwań mnóstwo.
Myślę, że co niemiara. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo. Państwu również dziękuję za uwagę. No i zapraszam na kolejny odcinek programu Gość Dnia. Do zobaczenia.